No dobra, to w takim razie zaczynamy. E, wywaliłam na stół wszystkie moje kolorowe kosmetyki, które posiadam. Jak widzicie, nie ma ich zbyt wielu, e, natomiast kosmetyki są tylko i wyłącznie na mój prywatny użytek. Ja nikogo nie maluję, nie odważyłabym się, bo nie uważam, że jestem świetnym e, makijażystą, w cudzysłowie oczywiście. Mm, eksperymentuję tylko i wyłącznie na sobie. I kosmetyki były kupowane dla mojej własnej przyjemności. Pokrótce opowiem Wam tak naprawdę tylko i wyłącznie o moich ulubieńcach, bo ten filmik trwał, trwałby całą, całą e, wieczność. Mm, także zaczynamy. Dwa podkłady, które uwielbiam od lat i jestem im wierna, jeżeli chodzi o te wysokopółkowe. Mm, estee Lauder Double Wear Fair C Light. Ja nie ryzykuję i nie kupuję innych produktów powyżej stu złotych, ponieważ jest mi po prostu szkoda pieniędzy. Im ufam bezgranicznie, uważam, że są najlepsze i nie zamienię ich chyba już nigdy w życiu na żaden inny. Natomiast jeżeli chodzi o drogeryjną półkę, też od lat moim ulubionym jest Astor Skin Match Protect. Próbowałam wielu innych, natomiast dla mojej cery ten jest zdecydowanie najlepszy, daje przepiękny, naturalny efekt. Wcześniej był w czarnej zakrętce, teraz niby ulepszyli formułę, natomiast absolutnie się z tym nie zgadzam. Uważam, że to jest troszeczkę gorsza, ale dla mnie i tak podkład świetny, tak samo jak Astor Perfect Stay, też daje świetny efekt. Jak widzicie, różnica w kolorze jest e, znacząca, a to dlatego, że ja mam problem z doborem podkładu, koloru podkładu, więc musiałam sobie zakupić N Y X Mixer w kolorze białym i w tej chwili już nie mam absolutnie problemu ze źle dobranym kolorem podkładu. Także też e, mój ulubieniec, ale nie mogę wspomnieć o Catrice. Uważam, że Catrice naprawdę świetnie dorównuje Estee Lauder. Jest e, świetne w swojej kategorii cenowej, nie znajdziecie lepszego, jeżeli chodzi o mocne krycie i dość naturalny wygląd. Naprawdę te wszystkie ochy i acho, ochy w stu procentach się pod nimi podpisuję. Korek-, podkład jest naprawdę świetny.
E, Bubel. Niestety dla mnie jest to Bubel e, L'Oreal Glam Nude e, krem B B. Ja wiem, że najlepsze kremy B B e, to są koreańskie. Moim ulubionym jest Missha. Niemniej jednak ja teraz mam za duże problemy ze skórą, by z niego korzystać. Ale będąc w drogerii Rossmann, on był na promocji, postanowiłam go kupić. E, moim zdaniem kompletnie się nie nadaje na krem B B. Używam go jako bazę rozświetlającą, ponieważ ma takie duże drobinki rozświetlające. I tutaj sprawdza się ok. Daje porównywalny efekt co e, Golden Rose, ta baza rozświetlająca. Natomiast jako sam krem B B, no to na pewno nie dla mnie produkt. Skoro już jesteśmy przy ulubieńcach, uważam, że świetną, ale naprawdę to świetną paletką jest Benefit e, Cheek Parade. E, zaraz Wam pokażę, mm, jak one wyglądają w środku. Uważam, że świetnym rozwiązaniem dla osób, które uwielbiają konturować twarz, e, brązowić ją, uwielbiają róże, tak jak ja, mm, jest Benefit e, Cheek Parade e, paletka do twarzy z bronzerami i rozświe-, rozświetlaczami z różami. Mm, zaraz Wam pokażę, jak ona się prezentuje. Mamy dwa kultowe bronzery Hoola, e, trzy róże. Mm, słyszałam różne opinie na temat tej paletki. E, dużo osób narzekało, że jest źle napigmentowana. Nie wiem, moja jest naprawdę ok napigmentowana. Jestem z tego produktu bardzo zadowolona. E, mam wszystko, co potrzebuję w jednym miejscu. E, także, także polecam Wam, bo teraz wiem, że wróciła do sprzedaży. Bahama Mama, kultowy kosmetyk na YouTubie. Ja nie do końca byłam z niego zadowolona. Nie daje mi e, takiego efektu, jaki myślałam, że będzie mi dawał. Owszem, używam go, natomiast no dla mnie e, nie jest topowym kosmetykiem. Ale muszę wspomnieć o paletce Wibo e, trzy Steps. Uważam, że za tą cenę, za którą oni oferują ten produkt, jest to naprawdę świetnej jakości bronzer, róż, rozświetlacz. Mm, spokojnie może Wam wystarczyć na wyjazd, na jakieś podróże. Świetne, świetne naprawdę e, produkty mm, w bardzo dobrej cenie, także Ja tym produktem jestem zachwycona. I Terracotta zero cztery Golden Rose, też kultowy kosmetyk, świetnej jakości. Swojego czasu używałam go codziennie przez bardzo, bardzo, bardzo długo. Teraz już mi się troszeczkę znudził, pewnie niedługo znowuż do niego wrócę. Ale jest naprawdę kapitalny. Co my tu jeszcze mamy? Mamy wszystko. Mamy perełki z Lovley, z Wibo, przepraszam bardzo. Też świetny zakup. Teraz ponownie zaczęłam go używać. Tak samo jak puder bananowy. Rewelacyjna sprawa. Jeden z lepszych drogeryjnych korektorów Catrice, efekt Wake Me Up. Uważam, że może się równać z dużo droższymi korektorami. Miałam ich wiele, natomiast naprawdę ten pokłon w stosunku do marki Catrice, bo uważam, że robi świetne kamuflaże. Tak samo jeżeli chodzi o N Y Xa. No tak jakie ten krycie daje korektor, jest tak aksamitny, tak pięknie się rozprowadza, że naprawdę chylę, chylę czoła tym dwóm produktom, bo to są moi totalni ulubieńcy. Mm, oczywiście Catrice Camouflage też jest fajny. Natomiast gdybym miała z moich korektorów wybrać dwa ulubione, są to właśnie te. Paletka do konturowania z L'Oreala, e, dla mnie bubel nie z tej ziemi. Co my tu jeszcze mamy? Słuchajcie, jak widzicie, cała masa róży, bo ja jestem maniaczką róży, uwielbiam róże i uważam, że świetne róże e, wydaje marka Lovley i Wibo. Naprawdę, jeżeli będą te promocje w Rossmannie, to koniecznie musicie się zaopatrzyć. Róż e, Bonjour. Ja pamiętam te róże za czasów mojej młodości, jak byłam jeszcze małą dziewczynką, moja mama używała te róże. Ja jej podkradałam, jak to mała dziewczynka, chciałam się malować, chciałam mieć pięknie wypiekane policzki. Mm, I mam do niego ogromny sentyment. One zawsze muszą być u mnie w kosmetyczce, przynajmniej jeden. Moja mama do dzisiaj ich używa. I uważam, że jeżeli chodzi o drogeryjną półkę, to są jedne z lepszych e, róży, a już na pewno jeżeli kupicie ten jeden, to Wam starczy na lata. Dosłownie na lata.
Przepiękny odcień Maybelline. Jak go zobaczyłam, wiedziałam, że go muszę mieć. Nadaje ładny, subtelny efekt takiej zdrowej skóry. Także świetny produkt. No i co? No i podróba Lovley Orgazmu. Nie wiem, nie miałam nigdy orgazmu, natomiast wiem, że daje bardzo naturalny efekt ten róż i kosztuje grosze. Ja za niego dałam chyba sześć pięć złotych, bo kupowałam go na promocji. Także cud miód. Cóż my tu jeszcze mamy? No i rozświetlacz. Rozświetlacz tak naprawdę mój jeden, jedyny, mm, z wyjątkiem Wibo, którego kupiłam z czystej ludzkiej ciekawości. MAC to jest oczywiście Soft and Gentle. Nie szukam lepszego zamiennika, bo jestem z niego w stu procentach e, zadowolona. Zaraz Wam pokażę, mm, jakie po dwóch latach jest zużycie. No, otwieraj się. Zobaczcie. Dwa lata praktycznie codziennego, codziennego używania przez jedną osobę. Także on mi starczy jeszcze chyba na kolejne dwa trzy lata. E, tego używam e, swojego czasu namiętnie. No niemniej jednak poczułam ulgę wracając do MACa. Jest to mój totalny ulubieniec. E, paletka do cieni Too Faced e, Semi Sweet. Uwielbiam ją. Nie potrzebuję już żadnej innej. Tą używam namiętnie, tak samo jak Zoewę, tą naturalną. Mam jeszcze wersję z takimi ciepłymi odcieniami, natomiast używam tak naprawdę tych dwóch kolorów. Cała reszta dla mnie jest zbyt ciepła i nie jestem z niej zadowolona. Zastanawiam się, czy jej nie sprzedać, ale z drugiej strony jest mi szkoda. Inglot, e, paletka ciepłych cieni. Mm, nie miałam takich kolorów, a uważam, że jest mi w nich naprawdę dobrze. I moja pierwsza paletka z tych droższych, e, z której też jestem zadowolona, chociaż w tej chwili wolę bardziej matowe cienie, więc też korzystam z tylko paru. One już są przeterminowane na pewno, ale nie wyrzucę. Cholera jasna. Nie wyrzucę tej paletki chyba nigdy w życiu. Jak widzicie, pierwsze trzy kolory są e, faktycznie zużywane. Później już e, dla mnie jest za duży błysk, ja nie lubię takiego, ale No mam do niej ogromny, ogromny sentyment. E, co my tu jeszcze mamy? Muszę Wam koniecznie powiedzieć o dwóch naprawdę świetnych produktach. E, numer jeden jest to taki no, bronzer, chociaż on jest bardzo ciepły, także e, nadaje się bardziej moim zdaniem jako róż. Możemy dodać subtelny brąz na nasze policzki. Przepięknie się świeci. Ja takiego dostałam z kosmetykomanii połamany. Natomiast jest niesamowicie długotrwały. Po pierwsze, przepiękne opakowanie. No, po drugie, trzyma się na buzi cały dzień i daje przepiękny, przepiękny efekt Summer of Love. W stu procentach się zgadzam. Zaraz potem kupiłam róż. Też używam go namiętnie, daje również przepiękny, na, naturalny efekt. Ma drobinki, ale one nie są widoczne i również trzyma się tak naprawdę cały, cały, cały dzień. Co jeszcze mam z takich ciekawszych rzeczy? Terakota. Terakota z firmy Guerlain. I powiem Wam tak. Produkt sam w sobie jest świetny, ale jeżeli płacę za produkt dwieście pięćdziesiąt złotych i po paru miesiącach użytkowania e, pudełeczko mi się psuje, gdzie ja naprawdę nigdzie go nie woziłam, on był tylko i wyłącznie w kosmetyczce, to ja jestem zawiedziona. Bo otwierałam go raz dziennie i po prostu samoistnie mi się popsuł ten produkt. Także dla mnie ogromny minus, no bo jednak płacę e, większą gotówkę, mm, by mieć ładne opakowanie. A to mi się szybciutko e, popsuło. I co my tu jeszcze mamy, słuchajcie? Świetne błyszczyki wibo, Sleek błyszczyk matowy, też fenomenalny. Kultowa już pomadka Golden Rose, też świetna. Astor błyszczyk, dla mnie podchodzi pod bubel. Mm. Kredki do oczu, już takie kosmetyki przeze mnie raczej mało używane. Pokażę Wam jeszcze paletkę Sleeka, którą kiedyś dostałam od mojej mamy. Zaraz zobaczycie świetne kolory. No, otwieraj się. Tadam!
Zostawiłam tą paletkę, bo myślę sobie, że może kiedyś będzie impreza w stylu lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych i poszaleję z makijażem, bo ja na co dzień absolutnie nie użyłabym takich kolorów. Natomiast wiecie, znając życie, będzie taka impreza, ja będę potrzebowała takich cieni i wtedy oczywiście ich nie będę miała, więc postanowiłam je zachować. Natomiast kiedyś, kiedyś, kiedyś zaczynałam od cieni Sleek i ich e, paletek. Uważam, że za tą cenę mają jakoś naprawdę ok, chociaż się strasznie osypują. Ale ja uważam, że jeżeli ktoś jest początkujący z makijażem, to powinien zacząć właśnie od tych paletek, bo są naprawdę ok jakościowo. Nie wyobrażam sobie, że osoba, która zaczyna z makijażem, wydaje dwieście złotych na paletkę. I co? I tusz, który dopiero czeka. Słyszałam o nim już legendy, także nie mogę się doczekać, aż będę go używała. Teraz kończę. To jest chyba Maybelline Drama Push Up. Daje przepiękny efekt, naprawdę świetny tusz do rzęs. Zresztą ja nie lubię kupować drogich tuszy do rzęs, bo uważam, że mm, drogeryjne mamy świetne, głównie Loreal. Fantastyczny róż do policzków Sephora. Jak będzie promocja trzy za dwa, słuchajcie, polecam Wam rzucić się na ich róże, bo również jest długotrwały, jest e, fantastyczny, również ma drobinki. Mnie e, ten kolor e, szesnaście również przypomina e, troszeczkę orgazm. Także tak, słuchajcie. E, pokazałam Wam wszystkie moje kosmetyki. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Wiem, że był troszeczkę chaotyczny, ale kompletnie nie miałam pomysłu, jak Wam e, przedstawić te wszystkie kosmetyki. Mm, także pierwsze koty za płoty za nami.